Omawianie wirusów warto zacząć od ich budowy. Otóż taki wirus składa się z otoczki białkowej, która, jak sama nazwa wskazuje, składa się z białek. Nazywa się kapsydem, z kolei te białka ją budujące tworzą jednostki strukturalne zwane kapsomerami. Funkcją takiego kapsydu jest, powiedzielibyśmy, funkcja ochronna, czyli coś w stylu ściany komórkowej, czy też do pewnego stopnia błony komórkowej. Ale tutaj chodzi przede wszystkim o ochronę DNA zawartego w wirusie oraz o ochronę przed komórkami gospodarza. Co istotne, pojedyncza jednostka wirusa zwana wirionem może zawierać w sobie albo DNA, albo RNA. Z kolei bakterie, jeżeli chcielibyśmy tutaj podać różnicę, mogą zawierać DNA oraz RNA. Dodatkowo, jeżeli chodzi o budowę wirusów, czasami występuje osłonka zewnętrzna, tak jak tutaj zaznaczona na obrazku zieloną strzałką. Ona zawiera w sobie lipidy, jest również jakby są do niej przyczepione glikoproteiny. Jeżeli zaś chodzi o cykle infekcyjne wirusów, to może warto tutaj wspomnieć, że wirusy nie rozmnażają się. W ich przypadku nie użyjemy tego słowa ze względu na to, że to komórki gospodarza będą produkować części składowe wirusów, a nie one same. I tutaj znalazłem taki rysunek w internecie, jak widzimy, wszystko jest po angielsku, kto zna, może sobie od razu popatrzeć, kto nie, no to będzie za mną podążać. Po lewej stronie mamy cykl lityczny, po prawej stronie cykl lizogeniczny. Czym one się tak właściwie różnią? Jeżeli spojrzymy na te obrazki, to możemy zauważyć, że DNA bakterii, tutaj podpisane i zaznaczone na niebiesko, w cyklu lizogenicznym nie rozpada się, z kolei w cyklu litycznym już na trzecim etapie, jak widzimy, jest pofragmentowane. Co tutaj się tak właściwie dzieje? Na początku, kiedy wirus przyczepia się do takiej bakterii, mówimy, że jest to adsorpcja. Jednocześnie może znajdę jakiś obrazek z budową tutaj wirusa. O dobra, ten będzie dobry. W jaki sposób wirus musi przetransportować DNA, które ma zawarte w główce, do komórki bakterii. W związku z tym funkcję takiego przebijacza, powiedzielibyśmy, błony komórkowej, czy też ściany komórkowej raczej powinienem powiedzieć, komórki, pełni białko umieszczone u nasady ogonka i to białko przebija ścianę komórkową i dzięki temu DNA może się przedostać do komórki. Jednocześnie właśnie w tej chwili sąsiad zaczął mi wiercić pod nosem. Mam nadzieję, że hałas nie jest dla Was zbyt irytujący. Nie wiem, jak to słychać, czy mikrofon jest aż tak czuły. Mam nadzieję, że jednak przeżyjecie. Kiedy wirus wnika do komórki bakterii, nazywamy ten etap oczywiście wnikaniem, no bo jak żeby inaczej. I teraz przejdźmy sobie najpierw do cyklu lizogenicznego, ponieważ w nim tak naprawdę nic się nie dzieje. Otóż doczepia się DNA faga do Do DNA komórki, czyli nazwiemy to integracją. Z kolei potem ta komórka cały czas będzie się dzielić i tak dalej, i tak dalej i w końcu powstanie nam bardzo duża liczba komórek zawierających to DNA faga. Należy tutaj wspomnieć, że bakteriofagi, na przykładzie których ten cykl jest omawiany, swój kapsyd zostawiają jakby na zewnątrz bakterii, on nie wchodzi nigdzie do środka. I teraz już wróćmy do tych cyklów. W cyklu litycznym dochodzi do rozpadu komórki, w cyklu lizogenicznym nie. Dodatkowo w cyklu litycznym dochodzi do rozpadu DNA bakterii. To jest tutaj bardzo istotne. Co jeszcze można powiedzieć na temat cyklu lizogenicznego, to to, że jest on pewnym, powiedziałbym, stadium przejściowym. Otóż wirus może pozostawać w uśpieniu, tak właśnie namnażając się w komórkach bakterii i jednocześnie w pewnym momencie zaatakować, przechodząc wtedy cykl lityczny. I teraz właśnie do niego przejdziemy. Jak już wcześniej wspomniałem, dochodzi do rozpadu DNA gospodarza i jednocześnie wbudowaniu DNA wirusa do tego, co dawniej miała bakteria. Dodatkowo są syntetyzowane składniki takiego wirusa, z których następnie wiriony kolejne są składane i one rozrywają komórkę bakterii i uwalniają się na zewnątrz. Co tutaj jeszcze jest istotne, to to, że niektóre wirusy mają enzym zwany transkryptazą, transkryptazą odwrotną, który co im umożliwia? Umożliwia on im przepisanie RNA na DNA gospodarza. I ten enzym jest na przykład zawarty w wirusie HIV, natomiast o nim będziemy szczególnie mówić przy okazji omawiania układu odpornościowego człowieka. Tak więc podsumowując jeszcze ten wywód, co mamy tutaj ciekawego? Po pierwsze, cykl lityczny od lizogenicznego dzieli się tym, że DNA bakterii się nie rozpada w lizogenicznym, nie dochodzi również w nim do rozpadu całej bakterii. Jest on jednocześnie stadium przejściowym i dopiero po nim, ewentualnie, kiedy wirus nagle coś mu strzeli do głowy, przejdzie wtedy cykl lityczny, rozpad komórki nastąpi, rozpad DNA bakteryjnego, jednocześnie będą syntetyzowane składniki białkowe faga, zostanie z nich poskładany gotowy fag i rozerwie on wtedy komórkę. Jednocześnie ten etap tutaj, czwarty, nazwiemy replikacją, jeżeli kogoś takie nazwy interesują. Etap składania z części gotowych wirusów nazwiemy składaniem, a ten ostatni zaznaczony tutaj siódemką uwalnianiem. I znowuż to kolejne te wirusy przejdą również ten sam etap, czyli od razu przejdą do adsorpcji, być może potem cykl lizogeniczny, być może nie. Chciałem Wam tutaj wspomnieć takie podstawowe informacje na temat wirusów. Jednocześnie można tutaj powiedzieć, że mają one różną budowę. Może znajdę tu jakiś obrazek, może ten.
Trochę mały, ale mam nadzieję, że widać. Otóż wirusy mogą mieć różną postać. Zazwyczaj jest ona niezwykle zróżnicowana, ale tak na przykład mamy bryłową, mamy formy kuliste, mamy formy chociażby bryłowe, pałeczkowate, tak jak tutaj. Mogą się one niekiedy mieszać i w związku z tym powstają nam naprawdę skomplikowane struktury, których tutaj akurat na obrazkach, które widzę wokoło, raczej ich nie spostrzegam. Wobec tego na tym skończymy. Dziękuję Wam za uwagę.